Słuchajcie, my już jesteśmy po naszej zabawie w Room Escape Warszawa. Nie było łatwo, a jak nam poszło, to możecie zobaczyć na filmie, który wyświetli się tutaj czy tutaj, gdzieś się wyświetli, ale musimy skorzystać z okazji, że jesteśmy w Room Escape, więc zapytam Karolinę, która jest tutaj event managerem, o takie najczęściej zadawane przez Was pytania. No i oczywiście pierwszym pytaniem jest, czy jest tylko jedna godzina na wydostanie się z escape roomu?
Jest tylko jedna aż, albo tylko, raczej bym powiedziała, no tak, to jest tylko, czas leci szybko, ale tak naprawdę to jest rzeczywiście 60 minut. Nasze zagadki pokoje są przygotowane tak, żeby rzeczywiście ta gra trwała te 60 minut i de facto tak jest. Oczywiście są grupy, które wychodzą z pokoi szybciej, natomiast są to już naprawdę doświadczeni escape roomowicze.
A jakieś dodatkowe 10 minut ewentualnie, gdyby coś, ten, ewentualnie coś.
Jak trzeba, to dokładamy.
Jak trzeba, to dokładamy, ale nie róbmy tak, żeby było trzeba. W takim razie.
Tak, ale pamiętajcie też o tym, mamy naszych animatorów, którzy pomagają prowadzić zabawę, obserwują grupę, dają podpowiedzi, także staramy się.
No tak, nad całą grą czuwa mistrz gry, tak?
Dokładnie tak.
Który jest naszym mentorem podczas zabawy. Na pewno na filmie sprawdzicie, jak to wszystko wygląda. Kolejnym pytaniem, Karolina, do Ciebie jest, ile w ogóle Wy macie pokoi?
Mamy 9 pokoi w 3 lokalizacjach w Warszawie, więc rozrzuceni jesteśmy w różnych punktach Warszawy. Tak, 3 pokoje, każdy o innej tematyce, o innym poziomie, więc każdy może znaleźć tam coś dla siebie.
Czyli i łatwe, i trudne, i zaawansowane, i średnio. Wszyscy znajdziemy coś dla siebie. Wiem, że też tematyka tych pokoi jest naprawdę różnoraka, więc jest w czym przebierać. No i ostatnie, mam takie pytanie do Ciebie. Słuchaj, co najdziwniejszego wydarzyło się w Escape Roomie?
No słuchajcie, różne <laughs> pomysły ludzie mają. Od wspinania się po szafach, po na przykład odmawianie modlitw w pokojach.
A to, jak my bawiliśmy się w Room Escape, możecie sprawdzić na filmie. Ja Was w tym momencie żegnam. Żegnamy Karolinę i pięknie dziękujemy naszemu partnerowi Room Escape za zabawę.
Dziękujemy również.
Było ekstra, dziękujemy.
Było nam również miło Was gościć. Zapraszamy.
Pa!